Na czwartek piątego grudnia zaplanowano ósmą sesję Rady Miejskiej w Kozienicach. Podczas niej ma być podjętych piętnaście uchwał. Dotyczą one między innymi zmian w uchwale budżetowej, obniżenia ceny skupu żyta do celów wymiaru podatku rolnego na terenie gminy, rozpatrzenia skargi na działalność burmistrza, dofinansowania form doskonalenia zawodowego nauczycieli, nadania nazwy rondu w Kozienicach, a także wyznaczenia linii komunikacyjnych i zawarcia umowy o świadczenie usług w zakresie publicznego transportu zbiorowego, dzierżawy gruntu działek przy ulicy Jana Pawła drugiego i bohaterów getta. Poruszone będą też sprawy dotyczące określenia szczegółowych warunków przyznania i odpłatności za usługi opiekuńcze, realizacji programu Asystent osoby z niepełnosprawnością dla jednostek samorządu terytorialnego, zmiany uchwały w sprawie zasad ponoszenia odpłatności w Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnym w Kociołkach, jak również w sprawie programu współpracy gminy Kozienice z organizacjami pozarządowymi i programu usług społecznych na lata dwa tysiące dwudziesty piąty dwudziesty siódmy, a także zmiany w uchwale dotyczącej budżetu obywatelskiego gminy Kozienice. Podczas sesji będą też stałe punkty obrad, czyli interpelacje i zapytania radnych, odpowiedzi na pytania, wolne wnioski i informacje. Początek sesji czwartek piątego grudnia, godzina trzynasta, sala konferencyjna Urzędu Miejskiego. Pełny harmonogram obrad dostępny jest w naszym bloku ogłoszeń K K Info oraz na stronie internetowej urzędu w w w kropka kozienice kropka p l.